Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Czy mogę się za Pana pomodlić? Zapytałem podczas jednej z wizyt w noclegowni. Twarz starszego rozmówcy szybko uzewnętrzniła, jak wielkie emocje wywołały w nim te słowa. Po chwili łamiącym głosem odpowiedział: Nikt nigdy mi czegoś takiego jeszcze nie zaproponował. Modlitwa była krótka i zwięzła. Ojcze nasz za niego i jego rodzinę. Po modlitwie wcześniej milczący i nieufny człowiek bez końca opowiadał o swoim życiu. Bóg nigdy nie przepisuje lekarstw na nasze choroby. To On jest lekarstwem. I to nie takim, co tylko uśmierza ból, łagodzi objawy lub jest w danej chwili jednym z wielu modnych preparatów. On staje na naszej drodze jako słowo, jako ciało i krew, jako człowiek. I w ten sposób dotyka nas i naszych chorób.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.